sześćdziesiąt pięć procent Polaków przeciwna jest powrotowi handlu w niedzielę. Tymczasem w Sejmie jest projekt ustawy wprowadzający dwie handlowe niedziele w miesiącu. Przeciw zmianom protestuje Solidarność.
W kampanii wyborczej Koalicja Obywatelska, P S L i Polska dwa tysiące pięćdziesiąt zapowiadały wprowadzenie handlu w niedzielę. Partia Donalda Tuska chciała, aby wszystkie niedziele były handlowe. Trzecia Droga mówiła o dwóch niedzielach handlowych w miesiącu. Taki też projekt do Sejmu złożyła Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
Swego rodzaju kompromis pomiędzy pełną liberalizacją handlu a obecnym zakazem.
Projekt Polski dwa tysiące pięćdziesiąt to uderzenie w prawa pracowników do wolnego czasu i ukłon w stronę międzynarodowych korporacji, mówi Alfred Bujara, przewodniczący Solidarności Handlowców.
Ta ustawa to wielki bubel i tak naprawdę pracownikom nie da tutaj żadnych gwarancji dodatkowego wynagrodzenia.
Tymczasem niedzielę wolne od handlu zaakceptowali Polacy. Przyzwyczailiśmy się, że niedziela to czas do odpoczynku z rodziną, a nie bieganie po galeriach handlowych czy supermarketach, zauważa Krzysztof Dośla, przewodniczący Solidarności Regionu Gdańskiego.
Okazuje się, że możemy żyć poza galeriami handlowymi, sklepami wielkopowierzchniowymi, że potrafimy sobie organizować czas, że potrafimy ten czas spędzać na świeżym powietrzu.
Potwierdzają to najnowsze badania. Jak wynika z sondażu United Survey, zdecydowana większość Polaków jest przeciwna wprowadzeniu handlu w niedzielę. Na pytanie, czy pana, pani zdaniem należy przywrócić handel w niedzielę, nie odpowiedziało sześćdziesiąt pięć procent ankietowanych, tak dwadzieścia siedem procent.
Czy pana, pani zdaniem należy przywrócić handel w niedzielę? Raczej nie trzydzieści procent, zdecydowanie nie trzydzieści cztery i dziewięć dziesiątych procent, raczej tak dziesięć i cztery dziesiąte procent, zdecydowanie tak szesnaście i sześć dziesiątych procent.
Wprowadzenia handlowych niedziel nie chcą także duże sieci. Ich menedżerowie twierdzą, że koszt otwarcia sklepu w niedzielę będzie przewyższał zyski. Prezes jednej z sieci sprzedającej kosmetyki Marcin Grabara tak skomentował pomysł wprowadzenia niedziel handlowych.
Nie cieszymy się z niedziel, otwarcie powiem, że my do nich dokładamy. Nikt nie chce pracować w niedzielę bez względu na to, czy mu się płaci podwójnie, czy nie.
Podobne stanowisko przyjęła Polska Izba Handlu, która krytykuje projekt Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Izba uznała, że wejście w życie takich rozwiązań wiązać będzie się z ogromnymi kosztami. Zwolennikami przywrócenia handlu w niedzielę są głównie właściciele galerii handlowych. Sejm zajmie się projektem Polski dwa tysiące pięćdziesiąt dwunastego czerwca.